Witam Państwa. Chciałbym zaprezentować Państwu realizację scenariusza dotyczącego procesu 9.1 obsługa wymiany informacji, obsługa reklamacji, gdy operator systemów dystrybucyjnych jest inicjatorem. Celem danego procesu jest wymiana informacji pomiędzy użytkownikami profesjonalnymi za pośrednictwem CSIRE. Przejdę teraz do portalu użytkownika profesjonalnego celem realizacji danego scenariusza. Znajdujemy się na zalogowanej roli operatora systemów dystrybucyjnych. W celu wywołania procesu 9.1 przechodzimy do belki procesy, obsługa wymiany informacji, 9.1, obsługa wymiany informacji. Znajdujemy się na formularzu procesu 9.1 i wypełniamy dany zakres informacji. Określamy kategorię komunikatu, typ wnioskowanego adresata komunikatu, identyfikator OIRE, kod PPE. Zmieniamy wartość, czy ID adresata komunikatu jest zmieniany na true, a także określamy ID biznesową rolę adresata Metering Point Administrator. Następnie w poniższych danych formularza usuwamy domyślne wartości dotyczące żądania zgłoszenia zawartej umowy dystrybucyjnej, oczekiwanej daty wejścia w życie, daty, a jedynie uruchamiamy wnioskowany do uruchomienia proces z tokenem daty wstecznej. Wybieramy przykładowy proces 2.2. Określamy wnioskowaną wsteczną datę realizacji, przykładowo niech będzie to 14 kwietnia, a także określamy opis, którego będzie dotyczył pozyskanie tokenu daty wstecznej. Po wypełnieniu wszystkich danych uruchomimy formularz i sprawdzimy, czy wszystkie dane poprawnie zostały zwalidowane. I widzimy, że tutaj jeszcze jedna z informacji nie została poprawnie wypełniona, przyczyna potrzeby daty wstecznej, jaką jest inne leżące po stronie użytkownika profesjonalnego. Przekazujemy prześlij. Operacja została zakończona sukcesem. Przelogujemy się teraz na rolę OIRE w celu odebrania komunikatu. W tym celu wylogujemy się z danego użytkownika i przelogujemy się teraz na użytkownika PSE.
I teraz w celu odebrania komunikatu przechodzimy do belki Dalsze działania, lista otwartych transakcji, wyszukujemy wszystkie otwarte transakcje, widzimy, że komunikat został poprawnie przekazany. Przechodzimy do szczegółów, no i wypełniamy wszystkie niezbędne dane do poprawnego przetworzenia komunikatu. Odpowiedź pozytywna, uzasadnienie odpowiedzi. Przekazujemy. Komunikat został poprawnie przetworzony. Przelogujemy się teraz ponownie na użytkownika operatora systemów dystrybucyjnego. W celu weryfikacji odebranego komunikatu przechodzimy do podglądu komunikatów. Wybieramy komunikaty dotyczące grupy dziewiątej procesowej, wyszukujemy. Przechodzimy do ostatniego odebranego komunikatu 9114, przechodzimy do szczegółów. I tutaj widzimy całą strukturę odebranego komunikatu. W zakładce Message Details widzimy przekazany token daty wstecznej, gdzie z datą wsteczną będziemy mogli obsłużyć dany proces 2.2, którego dotyczyło zgłoszenie. I to by było na tyle w zakresie realizacji danego scenariusza. Dziękuję Państwu za uwagę.